Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jesteś zwolennikiem takich terapii szokowych, bo teraz nawet są takie odwyki od social mediów, nie? Że jedziesz na dwa tygodnie, zabierają ci telefon. Jak to wprowadzić w życie tak na co dzień, bo to jest po prostu już kwestia uzależnienia. Jak mamy problem na przykład z partnerem, z partnerką w domu, z dziećmi, z którymi mieszkamy, zabierać im ten telefon?
<laughs> To, to, to kilka ważnych wątków, prawda, bo to też żeby wybrzmiało jasne, jasno oczywiście, że my nie chcemy tutaj pokazać takiego życia ortodoksyjnego, prawda, że, że usuwamy wszystkie aplikacje, nie korzystamy z nich i, i zamieniamy się teraz w, w buddyjskich mnichów i mniszki, które będą ze sobą siedziały i, i wyłącznie rozmawiały cały czas i, i nagle teraz, tak jak sama powiedziałaś, zastosujemy taką terapię szokową. To nie o to chodzi. To, to nie ma być charyzmatyczny, motywacyjny podcast, który sprawi, że, że zagrzeje cię to do działania na dwa dni, a potem obudzisz się trzeciego i powiesz, dobra, już tak już nie pamiętam, co on tam mówił, prawda? Tylko, tylko to, to ma skłonić cię do refleksji nad tym, jak dzisiaj żyjesz i to, czy to jest dla ciebie okej. Czy, czy ty jesteś okej w tym momencie w, w swoim życiu, bo na przykład pięćdziesiąt procent Amerykanów diagnozuje u siebie, samodiagnozuje, to trzeba podkreślić, depresję. Dlatego, że mamy wszechobecny dostęp dzisiaj do wiedzy. Możemy wejść na PubMed, który kiedyś był wyłącznie na przykład platformą dla, dla specjalistów, psychoterapeutów, psychiatrów, lekarzy, prawda? I w momencie, kiedy PubMed się otworzył, no to dzisiaj ludzie już nie tylko samodiagnozują się, bo tak było na TikToku, bo na forum napisali, że jeżeli masz takie objawy, to prawdopodobnie to jest depresja, tylko jeszcze mam na to kwity, prawda? Czyli mogę, jak chcesz, to ci wysłać badanie na to, że ja mam depresję, prawda? No i to w jaki sposób, wydaje mi się, że trochę jakby odwraca naszą uwagę od tego, co najważniejsze. Bo tak jak wspomniałaś, wychodzenie na spacer z dzieckiem i na chwilę poskrolowanie sobie na Instagramie, no nie ma problemu. Powrót do domu i wejście sobie na chwilę na TikToka, czy prze-, przejrzenie telefonu, Facebooka, wiadomości, zobaczenie, co się dzieje, absolutnie nie ma problemu. Ale jeżeli na przykład wejdziesz sobie na swoim telefonie w czas ekranowy i okaże się, że dzisiejszego dnia spędziłaś na social mediach na przykład trzy godziny, pomnożone razy pięć nawet dni w tygodniu, to spędzasz piętnaście godzin w tygodniu na social mediach. No i teraz zastanów się, jak to się ma do stu sześćdziesięciu ośmiu godzin tygodniowo, jakie masz do, do w ogóle do przeżycia. Nie? I t-, czy to jest dla ciebie okej? Bo jeżeli jest okej, No to w sumie no to, to nie mamy dla ciebie do, jakby tutaj dodatkowych żadnych podpowiedzi, rad i haków, tylko że wiemy, że z perspektywy mózgu to jest niefajne i niedobre i niestety, ale nie, nie daje dużo dobrego, prawda? Więc to nie jest jakieś moje widzimisię, że ja o tym mówię, tylko tak jest, tak mówi nauka. Jeżeli w to nie wierzysz, no trudno, prawda? My też jakby nie chcemy uprawiać jakiegoś tutaj szamanizmu i uczyć. Natomiast zapytałaś mnie, czy się zgadzam, prawda? Z, z, z tym, że czasami takie terapie szokowe, czy takie właśnie podejście do takich detoksów jest, jest czymś dobrym. Ja uważam, że żadne skrajności nie są dobre. Ja się boję skrajności, czyli ja się boję takich sytuacji albo takich ludzi, którzy przychodzą i proponują rozwiązania, które są totalnie właśnie odcięte od czapy, takie, takie ortodoksyjne, ekstremistyczne. Dlatego, że ja uważam, że żadne ekstremum nie jest do utrzymania długofalowo. Niestety.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.